Nie żyje Magdalena Prejsnar -Wąsacz. Świat muzyki pogrążony w żałobie. Polska kultura po raz kolejny poniosła ogromną stratę. Zmarła ceniona artystka i pedagog, której działalność przez dekady wzbogacała życie muzyczne kraju. Tragiczna seria w polskim środowisku naukowym. Ostatnie tygodnie przyniosły szereg tragicznych informacji, które głęboko wstrząsnęły opinią publiczną. Szczególnie dotknięte zostały środowiska naukowe i akademickie. Polska żyła dramatem na Uniwersytecie Warszawskim, gdzie młody student brutalnie odebrał życie niewinnej kobiecie. Kilka dni temu dotarła wieść o śmierci Przemysława Jeziorskiego, wybitnego naukowca i profesora Uniwersytetu Kalifornijskiego w Berkeley. Mężczyzna zginął w wyniku strzałów oddanych przez nieuchwytnego sprawcę, który zaatakował go w biały dzień. Jeziorski miał zaledwie 43 lata. Teraz znów dociera do nas kolejna bolesna wiadomość, tym razem z kręgu kultury i sztuki. Magdalena Prejsnar -Wąsacz nie żyje. Magdalena Prejsnar -Wąsacz nie żyje. Ta informacja poruszyła całe środowisko muzyczne. Doktor habilitowany Magdalena Prejsnar -Wąsacz, profesor Uniwersytetu Rzeszowskiego, była związana z tamtejszym Wydziałem Muzyki przez niemal 30 lat swojej kariery. Ukończyła Państwowe Liceum Muzyczne w Rzeszowie oraz Akademię Muzyczną Fryderyka Chopina w Warszawie. Z głębokim smutkiem i żalem informujemy o śmierci naszej serdecznej koleżanki, wieloletniej członkini społeczności akademickiej Wydziału Muzyki Uniwersytetu Rzeszowskiego, świętej pamięci Magdaleny Prejsnar -Wąsacz, wybitnej pianistki, cenionej pedagog, a przede wszystkim wspaniałego człowieka, którego obecność i ciepło pozostaną na zawsze w pamięci tych, którzy mieli zaszczyt ją znać. Czytamy w oświadczeniu UR na Facebooku. W trakcie swojej kariery miała okazję pracować z takimi muzykami jak Bronisława Kawalla, Halina Czerny-Stefańska czy Rudolf Buchbinder. Swoje pianistyczne umiejętności doskonaliła nie tylko w Polsce, ale i za granicą, w Zurychu, Fryburgu czy Nowym Jorku. Świat polskiej muzyki pogrążony w żałobie. Prejsnar -Wąsacz była artystką aktywną na wielu frontach, koncertowała w Polsce i poza jej granicami, nagrywała płyty, prowadziła zajęcia i pisała publikacje naukowe.
Wielokrotnie nagradzana przez rektora Uniwersytetu Rzeszowskiego, pozostawiła po sobie nie tylko dorobek artystyczny, ale i ciepło, życzliwość, którą obdarzała każdego. Czytamy dalej w oświadczeniu. W uznaniu za jej wkład w rozwój kultury, w 2025 roku została odznaczona odznaką honorową Zasłużony dla Kultury Polskiej. Niestety, nie zdążyła jej już odebrać. Uroczystości pogrzebowe odbędą się 9 lipca o godzina 14 w kościele pod wezwaniem Święty Wawrzyńca w Malawie. Choć jej dźwięki ucichły, muzyka, którą niosła, będzie nadal brzmieć w nagraniach, w pamięci, w sercach, które poruszyła. Żegnamy Cię, droga nam koleżanko, z głębokim bólem, ale i z wdzięcznością. Dziękujemy za wszystko, co dałaś światu, niech Twoja muzyka rozbrzmiewa dalej tam, gdzie czas nie ma już znaczenia.